Hej, Steve, jesteśmy już? Co? To ty prowadzisz mnie? <grybuj> wiem, ale jestem tak zmęczony marszem. Wow, co się dzieje? Nie wiem. To nie ja. Wow, był update. Mistrzu, boję się. Uciekaj! Próbuję! Ej, koleżko, pomożesz mi? Ech, palat. Ech, mistrzu! Co? Uważaj. Dzięki. Wiem! Yeah. Co nowego? Szukamy diamentów. Creeper. I znaczy, że szukamy diamentów. Diamentów? Diamenty? Eee, Brzmi zabawnie. Oni kłamią, ty imbecylu. O, oh. światło. Hej Creeper, eee, chcecie o coś zapytać? Tak, mistrzu? Czy chcesz być moim najlepszym przyjacielem? Um... Przepraszam, jomeczku. Wszystko w porządku? Uch, obrzydliwe. Creeper, spójrz co znalazłem od tych gnojków. Aha, ten X! Tam właśnie są diamenty. Więc musimy być blisko tego drzewa PFO. Dzieciątko slime. O mój Boże, jest taki słodki. Creeper? Kto... to jest? To jest Charles! A ja dałem mu kapelusz! Nie on! On! Co do cholery! Pieprzyć to! Znam drogę! Zdobyłem ich mapę a tak tak wszystko idzie zgodnie z planem <śmierdzi> <śmierdzi>